Odsłona. Słuchajcie, przed, przed tym wejściem zakończyłem, że pierwsza z tej piosenki słyszałem, na, słyszałem jak byłem pod wpływem alkoholu, ale słuchajcie...
A ja muszę powiedzieć, że pierwszy raz w tym momencie ją na trzeźwo słyszę. Nie wiedziałem, że jest tak zła.
O proszę, a, słuchajcie, ja to prawda nie słyszałem jej u Cygana, to było u Roberta, Robert pozdrawiam, ale było dobrze.
Słuchajcie, ja bardzo jestem jakby tutaj fanem tej piosenki, dlatego, że ona jest taka, ona y, y, pozwala uwierzyć, że Polacy nie są ksenofobami. No bo potrafimy się bawić u cygana.
No na przykład, dokładnie, na bogato.
No bo jest, jest fajnie. To nie ma rasizmu ani różnych e, rozmaitych, tak jak powiedziałem, ksenofobicznych zachowań. Potrafimy się i czy u cygana nakorbić. Ja, ja u Miłosza potrafię, w mieszkaniu nawet, nawet bitu być nie musi. Nieważne.
Dokładnie, znaczy, ale to też po prostu pokazuje, co Polacy są otwarci, jak też też, um, no jednak bania u Cygana też pokazuje, że jednak nieodzownym elementem imprez jest alkohol, tak.
Tak, jest bania. No tak, ale z drugiej strony po co ten alkohol? Ten alkohol byłby niczym, byłby, byłby po nic, gdyby ludzie nie wchodzili w specyficzny stan, nie wprawiali się w to yy, takie lube odurzenie w jakimś celu, prawda? No bo nie idzie się na imprezę, prawda?
No oczywiście.
Wiadomo, są ludzie, którzy lubią tańczyć, Miłosz na przykład. Są ludzie, którzy lubią tłoczyć, to ja na przykład, to zresztą słychać.
Ja uwielbiam taniec zwykły.
E, a są ludzie, którzy, no wszyscy my, znaczy są...
Nie, właśnie o to chodzi, że co ludzie lubią to, lubią tamto, a każdy na imprezę idzie po to, żeby kogoś wyrwać.
<laughs> Dobra.
Jedni chłopaka, drugi męż mężczyznę, inni wychodzą z kompletem.
Niektórzy z poznańskimi słowikami, ale to nieważne. E, Słuchajcie, jest taki element, jest taki moment na imprezie, gdzie no przychodzi zadać to pytanie, no trzeba zaproponować współżycie, <laughs> prawda?
No ale to trzeba, koniecznie, ale są różne metody.
Załóżmy, że już przyjechaliśmy golfem dwójką czy trójką na imprezę, załóżmy, że przełamaliśmy jakby pierwsze lody, chociaż nigdy nie rozumiem, jak to jest łamać lody.
Ale właśnie pierwsze lody właśnie nie do końca, ponieważ no to może być już w niektórych, w niektórych środowiskach, no, znaczy w niektórych momentach, no dokładnie.
Drugi albo trzeci, ale nieważne. Słuchajcie, posłuchajmy naszego specjalisty, yy, yy, który nam powie, yy, jak właściwie technicznie przejść do tego punktu B od punktu A.
To jest jedna z relacji, bardzo ważna.
A ty co? Taki chłopaku lubi? Nie da się poderwać? Mam, mam tu w lesie zaparkowanego mojego golfa. Kręcimy tu się piątkę.
Program na wariackich papierach. Tylko tu usłyszycie najbardziej seksistowskie kawały na świecie.
No krótka piłka z mojej strony. No, krótka piłka, no.
Ja, Jaro, Jaro po prostu, Jaro się nie ogranicza. Jaro nie, nie uznaje hamulca ani ręcznego, ani nożnego. Po prostu prosto do celu i albo trafi dychę, albo nie trafi.
Tak, tak, tak. Jak to było? R- krótka piłka z mojej strony, robisz pałę czy nie? <laughs>
Nie, no tak, tak nie było w tym materiale reportażowym.
Nie, a to było, a nie, to było z Borewicza. On, on się zainspirował takim znanym internetowym...
Aha, super. No tak, są ludzie, którzy robią to grubiańsko, są ludzie, którzy to robią delikatnie.
E...
No w każdym razie chłopacy atakują dziewczęta, a ja bym teraz chciał was zaprosić do tego, żebyśmy wysłuchali pierwszy raz w dzisiejszym magazynie kobiecego punktu widzenia na te wszystkie sprawy międzyludzkie i te klubowe przygody. Zwróciliśmy się do nie byle kogo.
Aż głos mi drży, gdy o tym mówię. Do managementu się zgłosiliśmy w ogóle, nie do samej osoby w pierwszym momencie, bo no, no, no to byłoby za dużo już tego.
Po długich negocjacjach Godzinnych,
Wielogodzinnych.
wielo, wielo, dwu, wielodwugodzinnych negocjacjach udało nam się porozmawiać.
W setkach kilogramów kawioru i krakersów.
Umówiliśmy się na szesnastym piętrze hotelu Hilton.
Udało. Ale w Zielonej Górze nie ma Hiltona. Ale mówią, że Ruben to jest taki <laughs> Hilton.
Na, na czwartym, na czwartym piętrze u Rubena szampan się chłodził, co prawda w innym pomieszczeniu, bo wiedzieli, że ja przyjdę. To, to...
Nie jakiejś sowieckiej igli to je. O nie, nie, cin, cin.
Rozmawialiśmy, kochani, nie z Nelly Furtado, nie z Madonną, nie, wszystkie naprawdę zamiatają pod strzechy. Rozmawialiśmy z nie byle kim, z naszą zielonogórską gwiazdą, a piosenkarką e, Amilą Zazu. I posłuchajcie, co ta cała bywalczyni imprez klubowych powiedziała nam o kobiecym punkcie widzenia na imprezy i podrywanie w klubach. Jest z nami w audycji Amila Zazu, cześć.
Hejka!
Dobrze powiedziałem z akcentem Zazu czy Zazu?
Bardzo Cię lubię, więc daję Ci dowolność wymowy.
Oj, słuchaj Amila, jesteś osobą, która i gra w klubach jako artystka i chodzi do klubów jako osoba prywatna i chcielibyśmy, żebyś powiedziała nam, jak oceniasz kluby w Zielonej Górze przez porównanie na przykład z klubami w innych miastach Polski.
Na pewno w większych miastach jest większa różnorodność klubów i jeżeli masz ochotę pójść na przykład na imprezę latino, to nie ma problemu, wybierasz klub, w którym grają muzykę latino. Jeżeli masz ochotę na jakąś bardziej densową imprezę, to po prostu to jest, wybierasz inny klub. Niestety w Zielonej Górze nie mamy takiego dużego wyboru, e, aczkolwiek ja bardzo lubię zielonogórskie kluby, z tego chociażby względu, że za każdym razem gdziekolwiek pójdę, to, to spotykam znajomych, z którymi nie mam czasu się spotkać na co dzień, to jest duży plus, a oprócz tego jestem bardzo wybredna, jeśli chodzi o muzykę, ze względu na to, że znam większość D J-ów w Zielonej Górze, zawsze mogę poprosić jakiś kawałek, także to jest, to jest bardzo miłe.
Nas, przynajmniej mnie, ciekawi co innego. Powiedz mi, moja droga Amilo Zazu, jak wygląda sytuacja z facetami? Czy to, że występujesz, czy jakoś ci pomaga, czy jakieś, wiesz, gorące towary, jacyś naprawdę fantastyczni mężczyźni adorują cię?
Ogólnie pytanie, czy podbijają? Czy podbijają?
A jak myślicie?
Ja myślę, że podbijają okrutnie.
No i bardzo dobrze myślicie. No to jest, to jest normalna sprawa, że jeżeli jest jakaś, no powiedzmy, w miarę atrakcyjna dziewczyna, chodzi o jakieś takie stałe związki, to na imprezach raczej chyba y, ciężko jest poznać y, osoby, jakąś wielką miłość na całe życie. Także są to bardziej chyba takie przelotne znajomości. Ze względu na to, że jestem jednak w Zielonej Górze dos- dosyć rozpoznawalną osobą, to faceci nie podbijają do mnie w taki standardowy sposób, typu cześć mała, napijesz się ze mną drinka.
Hello baby.
No dokładnie, także wręcz przeciwnie, nawet niektórzy są onieśmieleni tym, że, że jestem po prostu jakąś tam znaną osobą.
Jakbyś na przykład na imprezie w Zielonej Górze, nie? Zobaczyłem jakiego, nie wiem, Johnny'ego Deppa albo nie wiem kogo.
Albo Danego DeVito.
O, na przykład, na przykład przystojniaki największe hollywoodzkie jednak.
Na przykład. To, to jak, jako kobieta, co, co byś zrobiła w takim, tak, tak, jak, jak byś próbowała w klubie podbić?
Po pierwsze, ja nie podrywam, tylko może e, robię tak, żeby faceci mnie podrywali.
O.
I żeby to zawsze wyszło, że, że, że to oni właśnie przyjmują inicjatywę, z pozoru oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o tych wielkich przystojniaków, to na mnie to tak nie działa, że on jest po prostu jakimś tam macho, nie wiem, wielkim przystojniakiem Hollywood, podbija hollywoodzkie serca. Musiałabym e, zobaczyć, czy jest, czy jest lotny.
Słuchaj, powiedz mi z twoich obserwacji życia klubowego i jako osoby, która występuje na scenie, i jako osoby, która imprezuje w klubach, czy uważasz, że y, rola D J-a, czy bardziej inaczej, pozycja D J-a to jest jakaś taka specjalna pozycja, łatwo z D J-em podrywać dziewczyny?
Chyba, chyba tak. Chyba to powoduje, że, że, że chłopa, faceci mają większe wzięcie.
A teraz jeszcze specjalnie dla naszych słuchaczy na wariackich papierach bardzo pikantna anegdotka z klubu w wykonaniu Amili Zasu.
Zostałam zmuszona siłą, no ale to już zdradzę wam tą, tą e, moją tajemnicę. Otóż na jednej z imprez sobie troszeczkę poszal, poszaleliśmy, a myśleliśmy, że jesteśmy gdzieś odseparowani z naszym towarzystwem.
Mhm.
No i były tańce na barze, były tańce za oknem i, i różne inne wariacje na ten temat. No i okazało się, że jednak nie jesteśmy odseparowani od, od reszty e, bywalców tej dyskoteki. Także no, można powiedzieć, że byliśmy obserwowani w takiej, e, w takim frywolnym wydaniu. Najpierw zaczęliśmy tańczyć przy parapecie, a, a że to było mało, mało hardkorowe, no stwierdziliśmy, że trzeba jakoś urozmaicić tę imprezę i otworzyliśmy okno i, i, i po prostu tam było trochę miejsca, <laughs> więc nie dość, że się przewietrzyliśmy, to jeszcze mieliśmy całkiem fajną zabawę.
Mhm. Ale, ale która... Ja nie, nie, nie zdążyłem tutaj zapytać artystki, bo ona już musiała lecieć do Toronto na koncerty. <laughs> Ale już, bo słyszeliście w materiale, że tak mówiłem, która, która chciałem zapytać, która część ciała była za oknem, bo ona mówiła, że za oknem była impreza, czyli za oknem.
Ale niestety, niestety wycięli też to, co najlepsze, ponieważ ja tam zapytałem, czy poznali y, tą znamienitą sztukę lewitacji, no bo nie wiem, jak, jak, jak to inaczej wytłumaczyć, w ogóle jakaś baśniowa kraina Narni do cholery.
No stary, powiedz tak, Miłosz, przyznaj teraz słuchaczom, jesteś lamusem, nie umiesz tańczyć za oknem.
Stary, nie jestem lamusem, nigdy tak więcej nie mów, bo podejdę jak cię chlasnę w to żydowskie czoło, to ci czapka spadnie.
Słuchajcie, kochani, słyszeliście, że także wielkie gwiazdy potrafią się bawić jak ludzie w klubach, a jedna rzecz mnie tutaj zaskoczyła.
<laughs> Nie, ale...
Mianowicie to, że pani potwierdziła to, co ty próbowałeś wyciągnąć z obu menadżerów i oni tak się dystansowali od tego, że rzeczywiście laski lecą na D J-ów.
No.
Tylko w Radiu Zielona Góra, magazyn na wariackich papierach!
To było bez sensu, nie, nieważne, lecimy dalej.
Ale, ale wydawca nam kazał to puszczać. Tak jakby, tak jakbyśmy sami, tak jakbyśmy sami nie mogli tego powiedzieć.
Wydawca gnojek, jak mówił Peja.
Na wariackich papierach, słuchajcie, w każdą środę w Radiu Zielona Góra.
Nie, nie. Musi być profesjonalnie. Dżingiel musi być profesjonalny. Proszę ja was.
Słuchajcie, kochani, za chwilę porozmawiamy sobie, no.
Ale nie, poczekaj, ale wróćmy do tego twojego pytania. Powiedziałeś o tym D J-u i to się wszystko...
Tak, chciałem powiedzieć, że, że ona, ona właściwie, wiesz, nie jest reprezentantką żadnego lokalu, ona, ona jest gwiazdą, ona chrzani konwenanse i mogła przyznać, tak, laski lecą na D J-ów.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że oni potrafią nacisnąć przycisk play. Nie każdy mężczyzna to potrafi.
Tak. I skre- skreczować, czyli poruszać prawą ręką po płycie.
Nie każdy.
To pójdź.
No, no to nie, no nie, może to dziewczyny kręci, ale...
A, ale jeszcze ale nie wiem, nie, nie wiem jak ciebie, ale mnie jeszcze jedna rzecz fantastycznie zainteresowała. Nie wiem, czy fantastycznie może coś zainteresować.
No, jaka?
Mi to się przydarzyło. Amila powiedziała, że na imprezie nie można poznać e, miłości na całe życie. To gdzie do cholery można? W kościele tylko i w teatrze?
Albo w zoo, nie wiem, jak orangutany karmisz orzeszkami, no nie wiem, różne są okoliczności.
Przecież to, to nie ma reguły. Amila, wiem, że jesteś wielką gwiazdą. Lecisz właśnie do Toronto, może masz przesiadkę w Beneluxie. No to